Siema, siema. Teraz będziemy montować. Sorry za scenerię. Akurat tak musiałem stanąć, żeby nie przeszkadzać tu za bardzo dookoła ludziom. Więc są takie krzaki, fajnie wytłumi. Będziemy montować to. Pokażę teraz na wstępie, jak to wygląda, jak się do tego zabrałem, że w 750 będę miał uniwersalną końcówkę. Przede wszystkim musiałem zmienić kolektory na tytanowe z litra, które wyniosły mi 80 zł bodajże. I zainwestowałem w taką rurkę mądrą. Ona jest z eBaya, tak jak mówiłem w poprzednim filmie. Tam zapłaciłem za nią łącznie z wysyłką chyba coś koło 300 zł, więc wyszły więcej niż tytanowe kolektory. To wszystko jest połączone tu na środku. Rura niestety średnicą tu montażową jest trochę grubsza. Musiałem uciąć kawałek takiej rury, zrobić z tego taką flanszę, żeby nam drugie naszło. No tu mamy wyjście standardowe 51 mm. Zaraz Wam pokażę, jak tam siedział poprzedni wydech. Postaram się zmierzyć głośność. Mam sonometr. Będziemy mierzyć głośność starego i nowego na różnych dB killerach. No i co? Zapraszam. Dobra, tak wygląda stara pucha. Ona oczywiście była zamontowana tam na dole z dołu. Też na jednym z poprzednich filmów możecie zobaczyć. Zmierzymy, jaka jest głośność z dB killerem. Tak troszkę pokręcimy, ale też nie do odcięcia. Zobaczycie sobie. Ja tutaj ustawię. Mogę zrobić, żeby pomału sobie próbkowało, żebyście dobrze widzieli. O, w ten sposób trochę pochylę. No i dobra, palimy. Dobra, teraz zakładamy puchę. Zobaczymy, jak to siądzie. Ja się przymierzałem, więc tutaj tą rurkę poprawiłem troszkę. I zaraz zobaczycie. Ja będę ją raczej tak do testów tylko trzymał. Nie będę jej skręcał, ponieważ tych dB killerów wyciągania, wkładania jest trochę. A zaczniemy od dwóch, potem ten jeden wyciągnę.
Jeden wyciągnę i następnie założę oryginalny. Chociaż sprawdzę na dwóch chyba też, ponieważ tamten ciężko chodzi, ciężko się wkłada, ale z ciekawości sprawdzić, czy w ogóle przejdzie normy. Więc dobra, bierzmy się. Tutaj damy na razie tak, tak to mniej więcej będzie wyglądać. Jak dojdzie obejma, niestety obejma będzie trzymać w tym miejscu, więc jest to, czego się obawiałem. Może być też nieszczelny lekko, z tego co widzę, ale to tam się z silikonem, paluszkiem się rozprowadzi. Może będzie chodzić. Dobra, to najpierw założymy z dwoma dB killerami. To jest ten, jego się wkłada w to miejsce. On tak wchodzi dosyć ciasno. O. Teraz idzie rurka. Ja tą obejmę, myślę, założę. To lepiej trochę mi doszczelni. Później będziemy myśleć. Obejma przychodzi w ten sposób tu. Ją dobrze poprawić, żeby była prosto. O. Sprawdzić, żeby wahacza nie dotykało. Załapać, to jest imbus szóstka. O. Dociągniemy. A następnie wsadzę tamten dB killer. Ja najbardziej się martwię o tego dB killera, którego włożyłem aktualnie, że niestety będzie mocno zaburzał przepływ. No i motocykl nie będzie tak chętnie wstawał. No ale cóż, zobaczymy, co będzie. Włożymy teraz ten drugi. Mam go tu, śrubkę muszę przynieść. Dobra, tutaj mamy ten drugi dB killer. Ten pierścionek. Będzie problem pewnie z przykręceniem go, ale to mniej więcej tam na płasko wejdzie. Muszę teraz wymierzyć. To już Wam pokażę, jak będzie zamontowane. Dobra, to mamy zamontowane. Mniej więcej wygląda to tak. Trochę obejmę mógłbym poprawić. Niestety, no mówię, wypadła w tym miejscu. Nie podoba mi się to trochę. No ale coś podziałamy w tym, tak jak mówiłem. Dobra, tu jeszcze owiewkę lekko odkręconą.
Tak wygląda się spięcie tej rury. To jest kolektor ten tytanowy, on wszystko pasuje, jest wszystko ok. Tylko niestety, tak jak mówili na forach, trochę owiewkę tam opiera się owiewka o niego. No i tak to wygląda. A tak wygląda tu z tej strony. Że jeszcze od między wahaczem a tym jest miejsce. Wszystko jest sztywno spasowane, tu już mam 2 dB killery. Więc zaraz będziemy odpalać i zobaczymy, jak to mniej więcej wydmucha. Muszę tu w trawie postawić tak. O. No i dobra, sprawdzamy. Dobra. Teraz sprawdzimy, jak wygląda bez oryginalnego dB killera, czyli tego z tyłu. Moim zdaniem wygląda to o wiele lepiej przede wszystkim, ponieważ ta pucha jest teraz puściutka, a tam w środku widać, że jest zaślepione właśnie tamtym. Zobaczymy teraz, jak to się będzie prezentowało. Czy będzie dużo ciszej. Pokładam w nim nadzieję, ponieważ tak właśnie chciałem z nim jeździć. No więc zobaczymy. Dobra, teraz pucha całkowicie pusta. Jeszcze pokażę, jak to wygląda. Nic tam się nie dzieje. Może się uda światełko włączyć. Puściutko. No i sprawdzimy teraz, jak to będzie chodzić. Moim zdaniem no tak brzmi najlepiej. Jeszcze stary pomiar mamy. Zrobimy z powrotem.